Trzydziestotrzydniowe oddanie świętemu Józefowi oblubieńcowi Najświętszej Maryi Panny i protektorowi Kościoła katolickiego. Nakładem sióstr Urszulanek. Tarnów tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy rok. Dzień piętnasty. Święty Józef poświęcał się. Poświęcenie się to oddanie siebie. Święty Józef od chwili zaślubienia Maryi nie należał do siebie. Cały był oddany Jezusowi. Cały Maryi. Czy potrzeba Maryi towarzyszyć do Elżbiety? Czy zaprowadzić ją do Betlejem? Czy uciekać do Egiptu? Józef jest zawsze gotów. Gdy potrzeba wracać do Nazaretu, chociaż zamiarem jego było zostać w Jerozolimie, ale poddaje się temu poleceniu. Postanowienie. Za przykładem świętego Józefa będę się starał, starała oddać cały, cała Bogu i bliźniemu. Akt trzeci. Święty Józefie, uproś mi ducha zaparcia się siebie. Amen.